Czy pamiętacie tą słynną scenę z filmu Gwiezdne Wojny, kiedy Kylo Ren zatrzymuje pocisk blastera przy użyciu samej dłoni? Czy pamiętacie słynną przeprawę przez Morię z Władcy Pierścieni? Czy wreszcie pamiętacie widowiskową walkę na autostradzie z filmu Matrix Reaktywacja? Bo ja najwyraźniej nie pamiętam, inaczej to zapamiętałem. To, co właśnie oglądacie na ekranie, jest czymś, czego prawdopodobnie nie powinniście oglądać. Są to wstępne materiały tworzone na potrzeby filmów zwane prewizami. Tak wyglądałyby filmy, gdyby były jak jakaś słaba gra. Tak wyglądają filmy, zanim w ogóle powstaną. Technika, która rodzi tak zabawne ujęcia z filmów, które doskonale znamy i kochamy, nazywa się, tak jak powiedziałem, prewizem, prewizualizacją. Jest to taka metoda tworzenia bardzo wstępnych, szkicowych wersji scen po to, żeby właśnie przygotować się do produkcji filmu. Gdybyśmy mieli spojrzeć na to historycznie, moglibyśmy pewnie powiedzieć, że prewizy są takim rozwinięciem, ewolucją storyboardów. Storyboardy to są takie po prostu panele, które w jakiś sposób wizualizują to, co znajduje się w scenariuszu. Przejście od tej graficznej, dwuwymiarowej formy do animacji 3D było możliwe głównie dlatego, że nastąpiła ogromna ewolucja sprzętu. Dosłownie jeszcze niemalże kilkanaście lat temu, żeby stworzyć skomplikowaną animację 3D, trzeba było posiadać jakąś bardzo drogą stację graficzną. Dzisiaj praktycznie każdy z nas jest uzbrojony w taką stację graficzną w postaci chociażby gamingowego komputera z jakąś odpowiednią kartą grafiki. Z tego też powodu teraz zamiast tworzyć zwykłe storyboardy, bardzo często sięga się po animację. Jednym z pierwszych filmów zapewne, gdzie taka technika została wykorzystana, jest chociażby Szklana Pułapka 4.0, gdzie pomogła zwizualizować sobie bardzo trudną technicznie scenę walki w windzie. Bruce Willis zawsze przystojny. Jeśli mielibyśmy zastanowić się, po co robi się prewizy, no to oczywiście w części już odpowiedzieliśmy na to pytanie. Nad filmem pracuje bardzo duża ekipa bardzo różnych ludzi na bardzo różnych wielu etapach. Żeby zmniejszyć ryzyko porażki, trzeba upewnić się, że wszystkie te osoby, które funkcjonują w ramach tego systemu, będą miały wspólną wizję tego filmu. W innym przypadku operator będzie kręcił swój film, reżyser będzie kręcił swój film. Tutaj wchodzą rozmaite techniki upewniania się, że wszyscy rozumieją, co tak naprawdę robimy. Storyboardy czy chociażby previs. Drugą ważną rzeczą, o której zapewne się domyślacie, jest coś, co może wydawać się trochę absurdalnie, ale chodzi o cięcie kosztów. Absurdalnie brzmi to dlatego, że oczywiście kiedy pomyślimy sobie o budżetach tych największych filmów, to one są tak niewyobrażalne, ale mimo tego i tak w tym procesie trzeba oszczędzać. Prewizy służą oczywiście temu, żeby w trakcie, kiedy już jesteśmy na planie, na tym planie spędzić jak najmniej czasu, bo każda godzina na planie oznacza, że mamy coraz mniej czasu, kiedy jest słońce, kiedy możemy kręcić, no i coraz większe koszty, bo cała ta ekipa, cały ten sprzęt musi być w ruchu i musi być tutaj zatrudniona. Oczywiście prewizy mogą w pewnym sensie zastąpić też coś, co jest inną formą testowania różnych rozwiązań niż storyboardy, czyli po prostu próbowanie scen, powtarzanie scen, kręcenie w różny sposób. Każda z tych metod oczywiście oznacza więcej czasu spędzonego przez całą ekipę i więcej kosztów. Tymczasem w ramach prewizualizacji można w środowisku wirtualnym przetestować te rozwiązania praktycznie za darmo i w bardzo krótkim czasie. Zaletą prewizów nad storyboardami jest natomiast to, że są to interaktywne formy przygotowania scen. Interaktywne dlatego, że one są oczywiście tworzone w programach graficznych, które to programy mają oczywistą zaletę tego, że można w nich manipulować pewnymi obiektami niemalże w czasie rzeczywistym.
Ale co jest najważniejsze w tym momencie, to to, że te prewizualizacje najlepiej nadają się do różnych skomplikowanych scen akcji z wieloma motywami, wieloma postaciami i wieloma efektami specjalnymi, czyli do większości filmów, jakie powstają teraz w Hollywood. Oczywiście nie zawsze trzeba wykorzystywać prewizy tylko do efektownych scen batalistycznych czy scen walki. Czasem można też zanimować prostą rozmowę, jak to miało miejsce w przypadku filmu katastroficznego 2012. Charlie, nigdy ci się nie uda. To twój dzieciak. Gdzie jest ta cholerna mapa? Gdzieś w moim kamperze. Aaaa! Mógłbym tak cały dzień. To jest genialne po prostu. Przejdźmy do tej najciekawszej i najważniejszej kwestii, to znaczy tego, dlaczego prewizy oferują taką dużą dokładność w tym, co próbują zrobić. Wiele z tych scen, które oglądacie, tych prewizualizacji, tych wstępnych szkiców, wygląda niemalże identycznie jak finalne sceny, które widzimy na ekranach kin. Żeby to wyjaśnić, musimy zastanowić się, jak w ogóle robi się prewizy. I tak naprawdę możemy tutaj wyróżnić trzy podgrupy tej techniki wykorzystywane obecnie na planie filmowym i wokół produkcji filmu. Przede wszystkim mamy pre-prewizy, które powstają przed samą produkcją. Mamy więc scenariusz, mamy wizję reżysera, mamy pomysły na jakieś sceny, ale chcemy to wszystko przedstawić w konkretnej postaci. Tu więc artysta prewizowy otrzymuje więc pewne informacje. W zależności od filmu to może wyglądać inaczej. Czasem bardzo konkretne pomysły, czasem ogólne pomysły, walka z helikopterem i w zależności od reżysera oczywiście może w mniejszym lub większym stopniu eksperymentować, a później przedstawia jedną lub kilka wersji reżyserowi. Zaletą tego procesu, tak jak mówiłem, jest interaktywność, a więc kiedy reżyser, producent i jakaś tam mała ekipa ogląda te wczesne wersje, to tak naprawdę na bieżąco można wprowadzać jakieś poprawki albo testować różne ułożenia kamery, zmieniać sekwencje, zmieniać rozstawienie aktorów i tak dalej. Tak naprawdę już na tym wstępnym etapie można zbudować całe sceny z wszystkimi elementami bardzo dokładnie, bez ani jednego dnia kręcenia czegokolwiek, więc chyba nie trzeba wyjaśniać, jak bardzo dużą pomocą to może być dla ekipy, która przy każdym filmie, że tak powiem, rusza w nieznane i za każdym razem musi zmagać się z wieloma problemami. Drugim typem tej techniki stosowanym dzisiaj są tak zwane postprewizy. To jest coś, co dzieje się bezpośrednio na planie i jest wykorzystywane przede wszystkim w filmach, w których wykorzystuje się często green screen i różne efekty specjalne, co tak naprawdę oznacza bardzo dużą część filmów Marvela, Star Wars i tak dalej. Prewizualizacje przydają się tutaj przede wszystkim po to, żeby pokazać ludziom, którzy są na planie, co właściwie dzieje się w scenie. No i przeważnie wygląda to tak, że gdzieś tam na planie jest zawsze ten ekran, gdzie widzimy tą prewizualizację z aktorami nałożonymi przez green screen, tyle tylko, że oczywiście w tej podstawowej, prostej grafice. Do tego dochodzi jeszcze jeden etap, tak zwana techniczna prewizualizacja, która mówiąc krótko ma pomóc w budowie sceny na takim bardzo technicznym poziomie. To jest najczęściej budowanie danej sceny w postaci 3D po to, żeby można manipulować tą sceną na komputerze, zaoszczędzić czasu i sprawdzić, jak różne rozwiązania będą wyglądały w rzeczywistości i czy w ogóle są możliwe. Jack Geckler, którego wykład bardzo ciekawy na temat prewizualizacji można zobaczyć w sieci, wspominał, że w jednym z filmów dla Netflixa, przy którym pracował, robili właśnie taką technologiczną budowę sceny, dość problematycznej, dlatego że zamkniętej na niewielkiej przestrzeni, ale dzięki temu modelowi 3D można było znaleźć dodatkowe ścieżki dla kamery i po prostu rozwiązać jakieś tam różne problemy. Oczywiście taka technika ma zarówno zalety, jak i wady. Z jednej strony takie prewizualizacje podobno robi się bardzo szybko. Gdzieś znalazłem informację, że jednego dnia dobry artysta może nawet dwie sceny pełne zanimować, jeżeli jest taka potrzeba. Z drugiej jednak strony ta osoba, która zajmuje się prewizualizacjami, jest takim troszkę wyrobnikiem, to znaczy jest osobą, która musi W bardzo szybki sposób dopasowywać się do wizji reżysera. Jeżeli ta wizja na przykład się zmieni, to może się okazać, że wszystkie sceny, które przygotowywaliśmy w prewizualizacji, są do niczego, są niepotrzebne. Wspomniany przeze mnie człowiek miał taki przypadek, kiedy pracował przy Deadpoolu 2, gdzie stworzył podobno jakąś super świetną animację i miał nadzieję, że ona zostanie wykorzystana do zbudowania kolejnej finalnej sceny, ale kiedy oglądał już finalną wersję filmu, no to okazało się, że tej sceny tam w ogóle nie ma, więc cała jego praca trafiła jak gdyby do kosza. Ale mimo wszystko taka zabawa pacynkami musi być fajna, tym bardziej, że za tymi pacynkami w naszych głowach teraz z perspektywy widzów są prawdziwi aktorzy. Co oni ci zrobili, biedny człowiek? Chciałbym zaprezentować wam tutaj, jak różne sceny z prewizualizacji są bardzo dopasowane do finalnych scen, które oglądamy w filmie, ale tak naprawdę nie mogę tego zrobić, bo jesteśmy na platformie YouTube, więc jeżeli wykorzystam jakieś treści filmowe i użyję chociażby o sekundę za dużo cytowanego materiału, to może się okazać, że przez okno mi wpadnie grupa uderzeniowa Warner Bros. W budynku obok zacznie do mnie strzelać snajper Sony Pictures. Także niestety zostajmy przy tym. Te prewizualizacje, które oglądacie w tle, prawdopodobnie wystarczą do tego, żebyście uwierzyli, że są one bardzo bliskie temu, co widzimy w finalnym produkcie. I dzieje się tak dlatego, że prewizualizacje mają bardzo dużo zalet technologicznych związanych z tym, jak są tworzone już na takim technicznym poziomie. Oczywiście tworzy się je w programach graficznych, takich jak Lightwave czy Maya. Co ciekawe, bardzo często w prewizualizacji wykorzystuje się także renderery w postaci silników znanych z gier komputerowych. Silników przede wszystkim takich jak Unity czy Unreal Engine, które są bardzo przyjazne dla użytkownika, bardzo otwarte. Zaletą tych współczesnych silników bazowo tworzonych pod kątem gier komputerowych jest też to, że dysponują one tak zwanym asset storem, a więc takimi wbudowanymi, połączonymi z tą usługą sklepami, w których znajdują się różne gotowe modele 3D. Wyobraźcie to sobie z perspektywy osoby, która ma stworzyć wizualizację jakiejś sceny, na przykład z filmu akcji. Potrzebujesz samochodu, ściągasz go po prostu z Asset Store'u. Potrzebujesz karabinu, taki model jest już gotowy, wystarczy go kupić i pobrać. Zaletą tego, że wszystko to jest połączone z silnikami graficznymi, jest też to, że można po prostu podpiąć sobie pada czy jakiś kontroler do komputera, na którym to wszystko działa i bezpośrednio na planie nawet poruszać się po scenie, zmieniać ustawienia, przerysować postacie. Wszystko to robi się bardzo szybko, bardzo sprawnie, chociaż oczywiście nie jest to praca łatwa, bo też animowanie nie jest aż tak proste. A to wszystko jest możliwe także z jeszcze jednego powodu, o którym nie powiedziałem, a mianowicie oprogramowanie do animowania, do projektowania grafiki 3D jest uzbrojone w różne narzędzia pomocnicze, które mają właśnie symulować element filmowy. W tych programach można wybrać sobie więc, jaką kamerą kręcimy, jakie mamy szkło, czyli jaki mamy obiektyw, jakie mamy różne dodatkowe parametry. Da się tam nawet ustawiać dodatkowy sprzęt filmowy, taki jak krany czy wózki, czyli te wszystkie przyrządy, które sprawiają, że otrzymujemy płynne ujęcia, przejścia i tak dalej. To jest bardzo ważne, bo oczywiście zanimować coś może każdy w bardzo prosty sposób, ale to niczego nam nie da, bo ta animacja musi przełożyć się przecież na ruch kamery. Kiedy dołożymy więc do tej podstawowej prewizualizacji ten element prawdziwych przyrządów, prawdziwych kamer i prawdziwej optyki tego, jak kamera patrzy, no to może okazać się, że możemy w tych programach do tworzenia prewizów opracować praktycznie cały film. Co moim zdaniem powinno się robić? Wyobraźcie sobie, że idziecie do kina i zamiast aktorów, scen, efektów specjalnych widzicie to cudo.
Stwórzmy może internetową petycję, żeby firmy wypuszczały całe prewizy całych filmów. Oczywiście nie wszystkie filmy potrzebują prewizów, szczególnie jakieś artystyczne kino, gdzie mamy reżysera, który ma już wizję w głowie i operatora, który wszystko już ma ustalone. Przy tak dużych przedsięwzięciach jak kino superbohaterskie, gdzie na ekranie dzieje się po prostu mnóstwo rzeczy, bez takich prewizualizacji naprawdę trudno byłoby sobie poradzić i naprawdę trudno by było zrobić filmy, które mają jakiś taki element filmowości i prawdziwości w tym, co się dzieje na ekranie. Dzięki temu, że animatorzy prewizów mają do dyspozycji te niemalże te same narzędzia, tylko w wirtualnej postaci, mogą tworzyć lepsze sceny, lepiej przydające się filmowi, ale też wydaje mi się poprawiające jakość tych filmów. W dalszym ciągu ta technika jest dość świeżym konceptem, pojawiła się stosunkowo niedawno, ale już teraz wiele dużych produkcji bez czegoś takiego nie mogłoby się obyć. I to chyba tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ale jak mogłoby Wam się nie podobać coś takiego?